Chciałem wykorzystać okazję.
Międzyzdroje. Sanatorium. Sanatorium.
Ja myślę, że przez to okno nieraz miałem sposobność obserwować, bo tędy wyjeżdżał
No bo to dama dorosła taka
A to z prostej przyczyny. Cudownie mieszkał.
Jestem strasznie zdemowana troszeczkę. To znaczy, po maturze studiowałam historię za wzorem profesora Sobczaka. Z historii uciekłam z trzeciego roku. Poszłam na prawo, prawo skończyłam. Zostałam zatrudniona na Wydziale Prawa. Pracuję w Toruniu, na Uniwersytecie Toruńskim. Pracuję tam do chwili obecnej. W 72 roku wyszłam za mąż, po mężu zostało mi nazwisko i trójka dzieci. Najstarsza córka studiuje w Gdańsku medycynę, syn jest uczniem liceum ekonomicznego, a najmłodszy jest uczniem klasy piątej szkoły podstawowej.
Dziękuję serdecznie. Pani Krysia tutaj chyba tylko przez grzeczność, bo na tyle co ja wiem, bo nie chcę innych sekretów czyichś ujawniać, pani profesor Uniwersytetu Toruńskiego, nie wiem, dziekan czy prodziekan Wydziału Prawa, tak?
Krystyna, jeszcze raz do odpowiedzi. I to było tylko na trójczynę.
Proszę bardzo, panie Mieciu.
Ja po maturze przypadkowo trafiłam do banku i tak już zostało. W międzyczasie skończyłam najpierw pomaturalne studium finansów zaocznie, potem Wydział Prawa na Uniwersytecie Gdańskim. Mam dwoje dzieci, córka jest studentką trzeciego roku i syn w klasie maturalnej.
Czy to jest ta Mieczykowa, która wygrała ten przetarg?
Konkurs na dyrektora banku.
Tak. Od 1 października dyrektor banku Bytów.
Tak, no czyli już prawie wszystko wiemy. A mam tę przyjemność,
To już wtedy można numery robić jakieś.
Można po pieniądze się zgłaszać.
a mam dodatkowo tę przyjemność, że szanownemu małżonkowi przekazałem kierowanie placówką, którą przez 24 lata kierowałem. Także małżonkowi właśnie pani Mieci przekazałem tą placówkę. Proszę bardzo.
Wszystko by było dobrze.
No wie, chyba radości.
Wspaniałe, wspaniałe, ponieważ po 30 latach spotykamy się po raz pierwszy z niektórymi osobami i myślę, że nie ostatni. Myślę,
A czy kiedyś pan tańczył z tą panią na
na balu maturalnym ostatni raz.
Jakie odzwierciedlenia po tylu latach
Znaczy po pani absolutnie nie widzę żadnych różnic, po mnie nieco już jest.
pani?
O, chyba przesada lekka.
Jak zwykle, tak. Dziękuję bardzo.
Co możesz powiedzieć o dzisiejszym spotkaniu?
Merveille. Wspaniale.
Panie?
Kobiety piękne, panowie grzeczni,
Też bardzo wspaniale.
Czy tańczyłeś kiedyś z tą panią?
wszystko okoń. Chyba tak, ale to było 30 lat temu.
Nie pamiętasz?
To było, chyba tak, myślę, że tak.
A pani pamięta?
Ja nie pamiętam, czy tańczyliśmy.
A czy miałeś jakąś osobę, której się zakochałeś w klasie?
Tak, oczywiście, nawet dwie. Tak jest. Pani, która siedzi w takiej fioletowej sukience z czarnymi klipsami. Pisałem do niej miłosne listy, nic z tego nie wyszło.
I wiersze, i wiersze, i wiersze pisał.
I wiersze. I nic z tego nie wyszło.